Dzień dobry Państwu, młodszy brygadier Paweł Kulicki, Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Siedlcach. W minionym tygodniu, czyli w okresie od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego grudnia, Straż Pożarna wzywana była do dziewiętnastu zdarzeń, osiem pożarów i jedenaście miejscowych zagrożeń. Jedno wezwanie do pożaru okazało się alarmem fałszywym. W grupie pożarów odnotowaliśmy dwa pożary sadzy w kominie, trzy pożary budynków gospodarczych i jedno zdarzenie w miejscowości Paprotnia. Drzewo w wyniku podmuchu wiatru przewróciło się na linię średniego napięcia, stanęło w płomieniach. Po przybyciu na miejsce akcji pierwszym działaniem strażaków było zabezpieczenie tego terenu. Nie podejmowaliśmy w tej fazie żadnych działań, ponieważ no, linia była pod napięciem. Wezwano na miejsce pogotowie energetyczne. Napięcie zostało odłączone, drzewo ściągnięte, ugaszone. Nic się nikomu nie stało. W pozostałych pożarach również nikt nie odniósł obrażeń. W grupie miejscowych zagrożeń pięć, pięć kolizji wypadków drogowych. W tych zdarzeniach dwie osoby odniosły obrażenia. Na, na uwagę zasługują dwa, dwa miejscowe zagrożenia, w których strażacy interweniowali. Pierwsze z nich w nocy, w drugi dzień świąt, tuż po północy, dostaliśmy wezwanie, że w kontenerze na odzież jest pies. Strażacy przybyli na miejsce, potwierdzili to, rzeczywiście był tam piesek, który no, nie mógł go samodzielnie opuścić. Kontener był przewrócony. Działania polegały na, na dotarciu do tego kontenera poprzez przecięcie kłódki. Uwolniono zwierzę, przekazano je w dobrej kondycji patrolowi policji, który był obecny na miejscu zdarzenia. Piesek został przekazany służbom weterynaryjnym. Drugie zdarzenie też dwudziestego siódmego grudnia w niedzielę, tylko że wieczorem, koło dwudziestej pierwszej, nietypowe. Otóż do kanału gnojnego pod taką dużą oborą w jakiś sposób wpadło sześć krów. Głębokość kanału trzy metry. Na szczęście wysokość czy głębokość, wysokość lustra tych nieczystości, które tam się znajdowały, nie była zbyt duża, więc te krowy nie utopiły się. Wezwano na miejsce strażaków. Akcja była trudna, bo, bo duża powierzchnia, bardzo duże, czy atmosfera, która tam się, która tam panowała w związku z tym, że, że były to nieczystości, była oczywiście nieprzyjazna, więc strażacy musieli pracować w sprzęcie ochrony dróg oddechowych, w woderach. To znacznie utrudniało działania, ale wszystkie zwierzęta, całą, całą szóstkę tych krów udało się bezpiecznie ewakuować z, z tego, z tej strefy, no, dla niej, dla nich mocno nieprzyjaznej. Przekazano je właścicielom. Zwierzęta Zdrowe, bezpieczne ewakuowano z, z, ze strefy zagrożenia. Zbliżają, zbliża się Sylwester, zbliża się Nowy Rok, to czas, kiedy y, będziemy się bawić, kiedy będziemy używać, y, kiedy będziemy używać materiałów pirotechnicznych. Pamiętajmy, w ten nowy rok wejść zdrowo i bezpiecznie. To wszystko w dużej mierze zależy od nas, od tego, jak my będziemy y, używać tych materiałów. Pamiętajmy, żeby postępować zgodnie z instrukcją, żeby postępować zgodnie ze zdrowym rozsądkiem, żeby pamiętać o tym, że nieodpowiednie używanie środków pirotechnicznych, jakimi są te materiały, te fajerwerki, może doprowadzić w najlepszym wypadku do obrażeń, nawet do amputacji, do urazów wzroku, słuchu. Bywają przypadki śmiertelne. Bywają przypadki, kiedy od wybuchów środków pirotechnicznych powstają pożary. Pamiętajmy o tym, żeby w ten nowy rok wejść w dobrej kondycji, w dobrym zdrowiu, czego Państwu życzę. Życzę wszystkiego dobrego na cały następny rok. Życzę, abyśmy się jak najmniej spotykali przy, przy zdarzeniach, jak najwięcej przy różnego rodzaju pokazach i festynach. Zapraszamy do, nas, do naszych i zapraszamy do odwiedzania naszej strony internetowej w w w kropka siedlce myślnik straż kropka p l. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.